Jezus siłą mą, Jezus pieśnią mego życia, Królem wiecznym On, niepojęty mocy swej, w Nim znalazłem to, czego szukałem do dzisiaj. Sam mi podał dłoń, bym zwyciężał każdy dzień. Jego ranach uzdrowienie, Jego śmierci życia dar, Jego krew to oczyszczenie, Jego życia chwałą nam. Jezus siłą mą, Jezus pieśnią mego życia, Królem wiecznym On, niepojętej mocy swej, w Nim znalazłem to, czego szukałem do dzisiaj. Sam mi podał dłoń, bym zwyciężał każdy dzień.
Módlmy się za naszych księży Chrystusowców i siostry misjonarzy w dniu ich święta, aby ich posługa była pełna mocy Ducha Świętego, aby przybliżała nadejście Królestwa Chrystusa do ubogich tej ziemi. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za Kościół w Polsce i na emigracji, aby wybierając Jezusa jako Króla i Pana, szedł Jego drogą uniżenia, pokory i służby. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jesteś królem, jesteś królem, jesteś królem, jesteś królem. Królem jest Bóg. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stawajmy przed obliczem Pana, wielbiąc Go. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stawajmy przed obliczem Pana, wielbiąc Go. Jesteś królem, jesteś królem, jesteś królem, jesteś królem. Królem jest Bóg. Jesteś królem, jesteś królem, jesteś królem, jesteś królem. Królem jest Bóg. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stawajmy przed obliczem Pana, wielbiąc Go. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stawajmy przed obliczem Pana, wielbiąc Go. Memu Bogu Królowi będę śpiewał tę pieśń, teraz, zawsze, na wieki. Amen. Memu Bogu Królowi będę śpiewał tę pieśń, teraz, zawsze, na wieki. Amen. Alleluja, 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 amen. Alleluja, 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 amen. Memu Bogu Królowi będę śpiewał tę pieśń, teraz, zawsze, na wieki. Amen. Memu Bogu Królowi będę śpiewał tę pieśń, teraz, zawsze, na wieki. Amen. Alleluja, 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 amen. Alleluja, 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 amen. Jak mi dobrze, że jesteś tu, Panie, jak mi dobrze, że jesteś tu, Panie, trzymaj mnie mocno dziś, zawsze chcę przy Tobie być, trzymaj mnie mocno dziś, zawsze chcę przy Tobie być, Panie, Panie, Panie. Boża miłość wypełnia mnie, Panie, Boża miłość wypełnia mnie, Panie, trzymaj mnie mocno dziś, zawsze chcę przy Tobie być, trzymaj mnie mocno dziś, zawsze chcę przy Tobie być, Panie, Panie, Panie. Boży pokój wypełnia mnie, Panie, Boży pokój wypełnia mnie, Panie, trzymaj mnie mocno dziś, zawsze chcę przy Tobie być, trzymaj mnie mocno Mocno dziś, zawsze chcę przy Tobie być, Panie, Panie, Panie. Boża radość wypełnia mnie, Panie, Boża radość wypełnia mnie, Panie, trzymaj mnie mocno dziś, zawsze chcę przy Tobie być, trzymaj mnie mocno dziś, zawsze chcę przy Tobie być, Panie, Panie, Panie.
O Panie Boże nasz, Ty jesteś jedynym Królem Najświętszym i Wszechwładnym wszystkich narodów. Modlimy się do Ciebie, o boski Królu, byś nam raczył dać miłosierdzie, pokój na całym świecie, sprawiedliwość oraz wszelkie dobro. Ochraniaj nas, Panie nasz i Królu, nasze rodziny i ziemię rodzinną. Prosimy Cię, Boże, najwierniej strzeż nas, chroń przed wrogami i oszczędź w czasie Twojego sprawiedliwego sądu. Przebacz nam, Wszechmogący Królu, grzechy popełnione przeciwko Tobie. Jezu, Ty jesteś Królem miłosierdzia. Zasługujemy na Twój słuszny sąd. Zmiłuj się nad nami i przebacz nam, Panie. Ufamy Twemu wielkiemu miłosierdziu.
Drodzy księża i siostry, w imieniu wszystkich parafian z okazji święta patronalnego Chrystusa Króla Wszechświata składamy Wam serdeczne życzenia błogosławieństwa Bożego, mocy Ducha Świętego i opieki Chrystusa Króla. Dziękujemy za Waszą posługę, o troskę, o całą Polonię na całym świecie i w naszej parafii, tu w Sterling Heights. Niech Chrystus Król prowadzi Was każdego dnia i obdarza potrzebnymi łaskami. Z wyrazami wdzięczności i modlitwy.
Bóg zapłać, serdecznie dziękujemy.
Życzymy, życzymy i szczęścia i błogosławieństwa przez ręce Maryi. I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. Wszystkiego dobrego. Życzymy, życzymy i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. I
Zdrowia i szczęścia i błogosławieństwa przez ręce Maryi.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.
Chwalę Ciebie, Panie, i uwielbiam. Wznoszę w górę swoje ręce, uwielbiając imię Twe. Chwalę Ciebie, Panie, i uwielbiam. Wznoszę w górę swoje ręce, uwielbiając imię Twe, bo wielkiś Ty, wielkie dzieła czynisz dziś, nie dorówna Tobie nikt, nie dorówna Tobie nikt. Bo wielkiś Ty, wielkie dzieła czynisz dziś, nie dorówna Tobie nikt, nie dorówna Tobie nikt. Bo wielkiś Ty, wielkie dzieła czynisz dziś, nie dorówna Tobie nikt, nie dorówna Tobie nikt. Bo wielkiś Ty, wielkie dzieła czynisz dziś, nie dorówna Tobie nikt, nie dorówna Tobie nikt.